Jesteśmy w Hrubieszowie i od dziś miało obowiązywać już to dżentelmeńskie porozumienie między ministrem rolnictwa z Polski i z Ukrainy. I tutaj widzimy efekty właśnie tego dżentelmeńskiego porozumienia. Kolejny pociąg, który wciągnął kilkadziesiąt wagonów zboża z Ukrainy, wjeżdża na stację przeładunkową. I tutaj macie odpowiedź, dlaczego policja nie chce wpuścić nas na tory. Dziś bronią interesu i biznesu kilku ludzi, którzy na tym wszystkim zarabiają, mimo tego, że tutaj mamy zgłoszony strajk, mamy możliwość przejścia, tutaj nie ma żadnej możliwości, żeby, czy podejrzenia, że będzie się działo coś złego, to jest to wejście zagrodzone i wejść po prostu nie można, policjanci przygotowani, a przed nami kolejny pociąg, który wciągnął pewnie znów ponad 60 albo ponad 70 wagonów zboża, które wjechało bez żadnego przykrycia, bez plandek, w wagonach, które nie są kompletnie do tego przygotowane i to właśnie teraz tutaj widzimy. Te wagony sobie wjeżdżają. Powoli tutaj za mną widać te kilkadziesiąt wagonów, które wjeżdżają na stację LHS, a zaraz będą rozładowywane na tiry, nas samochodami rozjadą się po okolicy i nikt nie sprawdza, gdzie one są rozładowywane. I te tory miały być zablokowane, no ale zablokowane nie są, bo policja nas nie wpuściła mimo legalnego zgłoszenia i zobaczcie, od dzisiaj miała obowiązywać dżentelmeńska umowa między ministrem Telusem i jego odpowiednikiem z Ukrainy. Jak wygląda ta dżentelmeńska umowa? No to właśnie widzicie, że kolejne wagony tutaj wjeżdżają i będą rozładowywane, rozsypią się po kraju. Nie wiem, czy liczył ktoś tutaj te wagony. I koło, tutaj jesteśmy, jest ponad 20, a cały wagon pewnie około 70-80 wagonów, w każdym 70 ton. I dla mnie no to jest szokujące, kiedy służby mundurowe polskie bronią bardziej wagonów ze zbożem, które wjeżdżają, niż naszego wspólnego interesu. To wszystko rozjedzie się za chwilę tirami po okolicy, a tak to wygląda tutaj z tej strony. Zobaczcie, jeden radiowóz, drugi, trzeci, czwarty, piąty i dziesiątki policjantów, którzy stoją, bo ich tutaj wysłali. No i niestety To wszystko obserwujemy. Tutaj wjechały znowu wagony ze zbożem z Ukrainy, które będzie rozładowywane, a miało tego nie być. Miało, tak jak to mówił minister Telus, od piątku nie być. I tak jesteśmy dzisiaj zawalani tym zbożem, a za chwilę będziemy zawaleni innymi produktami, które wjadą, jeżeli nie będzie cła, bo żadne inne rozwiązanie nie będzie dawało nam efektów, nie będzie powodowało, że nasza gospodarka będzie chroniona, nasza produkcja żywności. To wszystko dzieje się teraz w Hrubieszowie i te wagony będą tu jechały. Zobaczcie zresztą tutaj za mną to widać, wjeżdżają, wyhamowała lokomotywa z pewnie około 80 wagonami, które tutaj wjechały na stację LHS w Hrubieszowie. To jest straszne, kiedy też ciągle słyszymy, Rafał, co słyszymy też od ludzi? No, że nie da się nic zrobić.
Mają już tego dosyć ludzie, są już naprawdę zdesperowani tym wszystkim. Ile można słuchać obietnic, zapewnień, że coś się zmieni, że od jutra, że od piątku, że od poniedziałku. My to słyszymy już od czerwca te zapewnienia, że coś się zmieni. Nic się, szanowni państwo, nie zmienia jak do tej pory. Zmienił się minister, wskoczył w buty starego i robi dalej to samo.
I my tutaj jesteśmy, żebyście wy to widzieli, bo też dzisiaj strajki w innych miejscach w Polsce, w innych miejscach kraju. W końcu zaczyna się coś dziać i zobaczcie, miało tego nie być. No a niestety jest przejście kolejowe odgrodzone policją i Strażą Graniczną. Zobaczcie, jak Straż Graniczna pilnuje dojścia do torów, mimo że tutaj granicy nie ma. No i to jest dla mnie szokujące. Nigdy czegoś takiego nie powinno być. Bo dzisiaj możemy jasno powiedzieć, po co pielęgnować, po co uprawiać, po co siać, po co dawać nawóz, po co pryskać nasze zboże, jeżeli ciągle będzie tak jechało w wagonach, które kompletnie nie są do tego przystosowane.